Zobaczcie, co znalazłam. Polish. Cześć wszystkim, jesteśmy dzisiaj w Santiago. Przyjechaliśmy do supermarketu sprawdzić ceny w Chile. Zobaczymy, co można kupić. Jest to dosyć nowoczesny supermarket. Zobaczymy, co mają w środku.
Lo ingresamos dentro del carro, él automáticamente te lo va a tomar. Miras la imagen que te sale reflejada y el precio. Si en tal caso tú no lo quieres llevar,
Tu mamy wszystkie znaczki chyba, które istnieją, czyli wysokie w tłuszcze, wysoka zawartość cukru, sodu i kalorii oczywiście. Zauważcie, że nie mają żadnych zwierzątek narysowanych, jedynie Chocapic ma pieska. I tak Chocapic ma pieseczka, ponieważ nie ma żadnych znaczków. Wszystko jest cacy, powiedzmy, bez cukru. I kosztują Chocapic pięć złotych, pięć czterdzieści. Płatki owsiane za trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt siedemset gramów. Ciasteczka bez cukru oczywiście. Zobaczymy, jak działa nasz wózek. Pierwszy produkt. Wkładamy i od razu nam wyświetla się cena i to, co kupiliśmy. Wystarczy włożyć do środka. I nam się pokazała oferta specjalna. Na razie mamy pięć tysięcy, siedem tysięcy. Tak jak jest promocja. Wszystkie ceny są za kilogram, więc bierzemy bułki, ważymy je i pokazuje nam cenę. Tutaj na przykład taki włoski widzę jakiś chlebek, bułeczki znaczy się, trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt, no czyli jakieś siedemnaście złotych za kilogram. Tu są tańsze, takie zwykłe, powiedziałabym, zwykłe kajzerki. Tutaj jest pan, który nazywa się Hallulla, też bardzo popularny, taki codzienny raczej. Ceny jajek trzy tysiące za dwanaście sztuk takich jajeczek. Mamy też jajka przepiórcze za trzy osiemset dziewięćdziesiąt. Ile tu jest tych jajeczek?
Dobra, idziemy dalej. Mleko. Jest sojowe, jest ryżowe, jest kokosowe, migdałowe. Tutaj jest mleko roślinne, dlatego nazywa się Not Milk. Kosztuje dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt. Są bez laktozy, bez laktozy. Tutaj jest mleko e, zero procent. Ciężko jest tak naprawdę znaleźć normalne mleko dla mnie, która ja piję mleko zwykłe, jeżeli już piję. Lider też jest za osiemset dziewięćdziesiąt pięć, więc to jest chyba najtańsze. Są też mleka smakowe, czekoladowe. Dużo produktów light. Nie ma twarogu niestety w Chile. Tu jest na przykład ricotta za dwieście gramów za trzy tysiące, jest za cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt, też dwieście gramów. Także to cena jest jak dla mnie, szczerze mówiąc, powalająca. Ja takich rzeczy nie jadam na co dzień. Są za dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt. Tutaj mamy serek za sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Dalej mamy masło. Ceny na pewno bardzo interesujące <laughs> wszystkich Polaków. I na przykład tu mamy za dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt, czyli ponad dziesięć złotych. Taka margaryna jest za trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt. Zobaczcie, cała lodówka z różnymi jogurtami. Różne smaki, różne konsystencje, galaretki, jogurty, wszystko jest light, oczywiście bez cukru. I takie są ceny. Jogurt grecki zwykły czterysta dziewięćdziesiąt, czyli prawie dwa pięćdziesiąt. Zobaczymy, co tu jest. Nie ma to zbyt dobrego składu. Jogurciki w takich opakowaniach dużych też to są jogurty. Nie ma kefirów niestety. Nie ma takich rzeczy jak mleko zsiadłe kefir czy kwaśna śmietana. Tego tu brakuje. Słodziki, co też Chilijczycy uwielbiają używać. Przykład stevia w płynie trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt. A zwykły cukier biały tysiąc sto dziewięćdziesiąt. Lipton sto sztuk pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt.
W Chile nie ma dla mnie dobrej kawy, e, takiej jaką ja piję, czyli e, kawy mielonej. Wszystkie, które próbowałam, są bardzo, bardzo średnie. Na przykład popatrzmy, Nescafe. Ta malutka jest za sześć tysięcy osiemset dwadzieścia i taki szampon Dove kosztuje pięć tysięcy za siedemset pięćdziesiąt mililitrów i pampersy dziewięćdziesiąt dwie sztuki za dwadzieścia tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt. Dość drogo. Farby Casting, których ja używam, pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt, więc nie tak nawet dużo. W Polsce w Rossmannie są droższe często. Możemy sobie włożyć buteleczkę naszą własną, wybrać jaki produkt chcemy, na przykład płyn do mycia naczyń. Włożyć buteleczkę i dopełnia nam płynem do mycia naczyń. Kula. To coś w stylu oranżady naszej kolorku. Bardzo dużo napojów jest w takich wielkich butelkach trzylitrowych. Chilijczycy też uwielbiają pić dużo gazowanych rzeczy. Soki w proszku, jak kiedyś się piło u nas tutaj. Przechodzimy do działu dla dorosłych. Mamy takiego Heinekena dwa razy osiem tysięcy. Polskie piwko Corona kosztuje, zaraz wam powiem, cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt za sześć sztuk. Cały regał z hamburgerami. Jest wołowina z Argentyny, jest z Chile, jest z Paragwaju, z Paragwaju, z Argentyny. Za sześć tysięcy pięćset za osiemset dziewięćdziesiąt cztery gramy. Taka cena.
Jest też w Chile kaszanka. Nazywa się Prieta. Tak wygląda. Bardzo dobra. tysiąc osiemset. Są też takie białe kiełbaski za trzy tysiące pięćset. Podejrzewam najzwyklejsze paróweczki za takie duże za trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt. Ale ich nie polecam. Ogólnie są paskudne parówki tutaj w Chile. Ziemniaki za tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt. Pomidorki, jakie ładne. Zobaczcie, jaka fajna maszynka. Wkładamy, e, <laughs> wkładamy, jak to się nazywa? Ananasa. <laughs> I nam obiera ananasa. Fajnie, co? Za darmo oczywiście. Zobaczcie, co znalazłam. Polish. Za sześć tysięcy pięćset. To jest nasz koszyczek.
¿Qué tema?
Idziemy teraz zapłacić. Napisać kod e, członka klubu.
Karta Biedronka.
E, karta Biedronka. Dokładnie.
Moja Biedronka.
Mam jakieś zniżki. <laughs> Moja Biedronka. Zeszło nam cena. Przyjdzie nam paragon na, na pocztę. To były nasze zakupy. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się wydają te ceny, czy są wysokie, czy niskie. Piszcie, jak macie jakieś pytania, to również zapraszam do komentowania.